Cześć, z tej strony Kmychu. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na film, w którym pokażę Wam, jak szybko i łatwo zdobyć 1 milion srebra. Otóż wszystko teraz zależy od tego, czy dostaliśmy misję, wydarzenie Chcę zostać milionerem. Ja taką misję dostałem, mam już 34 wygrane, a po 35 dostanę milion srebra. Jest jeszcze drugi wariant, gdzie nagrodą nie jest srebro, a złoto. 3 dni konta premium. Nie wiem ile złota, chyba 250, mogę się mylić. W każdym razie dowolnym wozem, nie ma żadnych tutaj wymagań, może być tier pierwszy, może być tier 10, wystarczy wygrać 35 bitew. No i jeśli dostaliśmy taką misję, zrobiliśmy już sobie jakieś tam wygrane, tak jak ja, mam 34 i z wami chciałbym zrobić 35. zwycięstwo. Wezmę sobie moją 110, no i wejdę do bitwy. O, szybko znalazło rundę, są wczesne godziny poranne, jest niedziela, 7:25. Na dodatek jestem teraz w top tierze, więc ostatnie zwycięstwo powinno być dosyć łatwe. Wszystko się okaże oczywiście. Ale wczytuj się, wczytuj, kolego. To jest moja pierwsza runda dzisiaj, dlatego tak wolno wczytuje mi się bitwa. Tak to mniej więcej zawsze działa. Tak, ważne, że wczytała mi się przed rozpoczęciem rundy. No i teraz tylko zająć odpowiednie pozycje. Jak się dobrze składa, że nie ma artylerii w drużynie przeciwnika, więc mogę sobie stanąć frontem do wroga i czekać, co zrobią. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych niespodzianek, że nie dostanę pierwszym strzałem blow-upa albo podpalę się tam przedwcześnie i uszkodzę dużo modułów. No ale skaucik jest już u nich. Właściwie niczego nie wykrył. To by było dziwne, bo oni mają wozy dosyć powolne. A ja za to jestem dość twardy, dlatego mogę sobie pozwolić Na coś takiego, co teraz robię. W końcu mnie przebije, wiadomo. Ale nawet na mnie. O, wiedziałem, w końcu mnie przebił. Będę musiał się powoli ukryć. Tak, teraz ustawię się bokiem do nich. Ale raczej im zwieje, tak, dokładnie. No, nawet sporo krzywdy mi zrobili. Czego się nie spodziewałem. Teraz muszę tylko liczyć na osłonę ze strony mojej drużyny. Gdzie wchodziły strzały, widzicie dobrze. Panowie wiedzą po prostu, gdzie strzelać. Przebijali się bez golda. Ale taki jest urok 110. Jak wiesz, gdzie strzelić, to się przebijesz. Ach. Celowałem dobrze. Tyle, że pocisk prawdopodobnie poleciał troszeczkę nie tak, jak miał. Teraz nic nie widzę z tyłu. Ale widzę, że druga strona całkowicie wygrywa. Ja nie będę tutaj za dużo ryzykował. On dostał ładnie, ja nie bardzo. Się kolega odbił. Ale już mam, tak jak się bałem, haubicę na plecach. Teraz już jest porażka dla mnie. Przynajmniej. No niestety. Tego się ugrać raczej nie dało z racji tego, że po prostu moich wozów było tu za mało. Ale jak widzicie, druga flanka idealnie przebiła się. Jest już 7 do 4. Niestety jednym z tych czterech jestem ja. Ale jest wygrany środek i wygrana druga strona. Pokiereszowałem troszeczkę oni, chociaż nie nastrzelałem za wiele. Pooglądajmy sobie kogoś ciekawego może. O, FV. Coś tu było. AMX leży na boku, tak, dokładnie. Próba go postawienia raczej chyba się nie uda, bo leży dość niefortunnie. Trzeba by go było wypchnąć od tyłu na skałę. O, dokładnie tak, jakby mnie słyszał. Teraz tylko w bok go przepchnąć. Kolega zaraz będzie mógł wrócić do bitwy. Chociaż ta bitwa teraz się układa dosyć ciężko.
Podziękowania AMX-a dla FV. Och, oj się bęcnął. To jest niesamowita sytuacja. Oj używa zwykłej armatki. Chociaż to jest dosyć standardowa sytuacja, mało kto. Znaczy, podział jest równy mniej więcej między używaniem haubicy a armaty, moim zdaniem słabej dla OI. No ale tutaj proszę, zainkasował od ISA. CDC. CDC jest tutaj na wykończeniu. Ma T34 do pokonania, dosyć twardy przeciwnik. W sumie CDC jest w tej chwili na jeden strzał. T34 na 2, może nawet na 3. Wszystko zależy od szczęścia. Ale CDC nie jest tutaj sam. A Teciak jest i się nie obrócił i w tym momencie go nie ma. Co tu ciekawego? Szczur gna sobie do boju, ładnie oberwał. No ale przeciwników zostało dwóch. I teraz bokiem. Szczur oczywiście nie trafia, no w pełnym pędzie dosyć ciężko jest trafić. Ale z tego Isa już i tak nic nie zostało. No i FV-ka. Dwa strzały od szczurka. W sumie jeden, bo ktoś już wcześniej go postrzelił. No i w ten oto sposób zrobiłem sobie zwycięstwo. Moje 35. I jak się nie mylę, tak, mamy. Chcę zostać milionerem, ukończone, nagroda 1 milion. I w tym momencie mam na koncie 2 miliony. Przed rundą był 1, więc wszystko się zgadza, wszystko działa. Ach, nie nastrzelałem za dużo, ale z mojej strony myślę, że nie dałoby się zrobić nic więcej w tamtej sytuacji. No i tyle. Tak oto można łatwo zdobyć 1 milion, właściwie za darmo, wystarczy grać, a gracie i tak, więc taki milion, który wpada sobie dodatkowo, ucieszy wszystkich. Tak samo jak złoto i konto premium. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć.